Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus zmartwychwstał. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Uczestniczymy we wspaniałych, a tak naprawdę chyba najwspanialszych obrzędach, czy obrzędzie, jaki Kościół katolicki w swoim skarbcu posiada. Obrzędy Wigilii Paschalnej. Wigilia już, mam nadzieję, że na pamięć każdy się nauczył, to czuwanie. A więc chrześcijanie tej nocy, a zaraz powiemy, czym ta noc jest, gromadzili się w świątyni, żeby czuwać. Czuwać jak mądre panny, czuwać jak mądre panny z lampami w ręce, oczekując, aż przyjdzie oblubieniec, aż zmartwychwsta Pan. Nie znamy dokładnej godziny, kiedy Chrystus zmartwychwstał. Dlatego chrześcijanie całą noc gromadzili się w świątyniach na czuwaniu. Śpiewali psalmy, słuchali czytań, słuchali Słowa Bożego, tak jak my dzisiaj. Nic się bowiem nie zmieniło w naszym chrześcijańskim życiu. Przychodzimy tej szczególnej nocy, ażeby czuwać i oczekiwać na zmartwychwstanie Pana wśród modłów, wśród pieśni, wśród obrzędów Kościoła, słuchając Słowa Bożego. I mam nadzieję, że każdy z nas, pomimo tej późnej i wyczerpującej pory, próbował wczytać się, wsłuchać w treść 12 proroctw, od których rozpoczynała się praktycznie dzisiejsza liturgia. Te proroctwa o Chrystusie, proroctwa o zmartwychwstaniu Pana, spisywane w Starym Testamencie setki lat przed narodzinami Chrystusa, wypełniły się dzisiejszej nocy. Kiedy tylko Adam i Ewa zgrzeszyli w raju, nad ludzką duszą zapanowała ciemność. Ciemność, której żadne ziemskie światło nie było w stanie rozjaśnić. Dlatego wszyscy od tego momentu, kiedy Bóg Ojciec zapowiada, że narodzi się ktoś, kto to wszystko naprawi, oczekiwali przez tysiące lat na narodziny Mesjasza, aż to wszystko naprawi. Albowiem tylko Chrystus, który jest Bogiem z Boga i światłością ze światłości, Bogiem prawdziwym z Boga prawdziwego, jest tak jasnym światłem, które jest w stanie rozświetlić każdy mrok ludzkiej duszy.
I to dlatego wchodziliśmy dzisiaj wszyscy do ciemnego kościoła, do ciemnej świątyni, nierozjaśnionej praktycznie żadnym światłem. Miało to nam przypominać ten czas ciemności, od grzechu Adama i Ewy aż do zmartwychwstania Chrystusa. Albowiem wszyscy, którzy wtedy przez te tysiące lat rodzili się i umierali, chociażby byli najsprawiedliwszymi na świecie, nie mogli trafić do nieba, nie mogli trafić do raju. Trafiali do Szeolu, do otchłani, do ciemności, gdzie oczekiwali prawdziwego światła. I my również, kiedy popadamy w grzech, przypominamy te ludy kroczące w ciemności, które nie widzą celu swojej podróży, nie widzą nieprzyjaciół, nie widzą niebezpieczeństw, nie widzą rzeczy takimi, jakie one naprawdę są, albowiem te zwyczajne rzeczy, które w świetle wydają nam się przyjazne, w mrokach ciemności wydają się straszne. A więc my również pragniemy i powinniśmy pragnieć w swoim życiu płomienia łaski uświęcającej, którą przynosi nam Chrystus. Również trzeba pamiętać o tym, że dzisiejsza noc dla narodu wybranego była również celebrowana i upamiętniana każdego roku. Przypominam, Żydzi przyszli do Jerozolimy na święto. I również apostołowie myśleli, że Chrystus Pan prowadzi ich do Jeruzalem na święto. Jakie to było święto? Było to Pesach, a więc Pascha. Pesach po grecku to przejście, po hebrajsku to przejście. Jakie przejście? Dzisiejsza noc dla narodu wybranego była inna niż wszystkie. Albowiem tej nocy Pan Bóg rozkazał Mojżeszowi: przygotujcie wieczerzę, zabijcie i spożyjcie baranka paschalnego, albowiem tej nocy wyprowadzę was z niewoli egipskiej. Ten naród wybrany i wyprowadzenie z niewoli egipskiej jest zapowiedzią i figurą wyjścia całej ludzkości z niewoli grzechu do wolności dzieci Bożych. Dzisiejsza noc była upamiętniana przez naród wybrany, wspominając to, co dzisiaj również w proroctwach słyszeliśmy, kiedy to Izraelici uciekali z Egiptu i słup ognia na przedzie Izraelitów prowadził ich, a na końcu osłaniał przed wojskami egipskimi.
I my również dzisiaj, można powiedzieć, za słupem ognia wchodziliśmy w ciemność świątyni. Niejako uciekaliśmy ze świata, ze świata, który niesie ze sobą nie tylko radości, ale i smutki i grzech. Uciekaliśmy ze świata, za słupem ognia do świątyni. Tam, gdzie mieszka Bóg. Podążaliśmy, można powiedzieć, do ziemi obiecanej, którą jest każda katolicka świątynia. Słup ognia, za którym podążają Izraelici, był synonimem i wyrażał Boga. Bóg jest w tym żywiole. Bóg nas prowadzi. Ale my już dzisiaj wiemy, że Bóg to nie tylko Bóg Ojciec, ale Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. I to dlatego Kościół katolicki, wspominając tę noc, prowadzi swoje dzieci z ciemności świata do ziemi obiecanej za świecznikiem, który składa się z trzech płomieni, które wyrastając z jednej trzciny, z jednego trzonu, przypominają, że prowadzi nas Bóg, jeden Bóg, w trzech osobach, jako Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Dzisiaj, Wielka Sobota, Kościół Święty wspomina dzień, kiedy Chrystus wstępuje do otchłani. Wstępuje do otchłania, żeby obudzić z Szeolu wszystkich tych, którzy przez te tysiące lat umierali, nie mogli się zbawić, nie mogli trafić do raju. Chrystus puka do drzwi otchłani. One się przed Nim otwierają. I najpierw wita się z Chrystusem Adam i Ewa. I wszyscy święci i zbawieni, którzy na ten dzień gorąco oczekiwali. I dlatego przejściem z tego czasu otchłani do wejścia do raju była dzisiejsza litania do wszystkich świętych. Był to, można powiedzieć, amen. Był to, można powiedzieć, moment, kiedy to Kościół Święty, Chrystus wprowadza do świątyni wszystkich świętych i zbawionych. A żeby ta liturgia, która dzisiaj trwa i teraz się rozpoczyna jako liturgia mszalna, była liturgią wszystkich części Kościoła. A Kościół to trzy części. Kościół ziemski, pielgrzymujący, do którego my należymy i my tutaj siedzimy i do niego się zaliczamy. My jeszcze pielgrzymujemy przez życie, jak ten naród wybrany. Ale jest również Kościół triumfujący, o którego wstawiennictwo prosiliśmy w litanii do wszystkich świętych, przyzywając pomocy wszystkich świętych w niebie.
Ale także jest Kościół oczekujący. Są to wszystkie dusze czyśćcowe, które oczekują na wejście do chwały nieba. Tak bogata liturgia. Kochani, dzisiaj Bóg sprawia w nocy, że otwierają się wody morza, ażeby naród wybrany mógł bezpiecznie przejść z niewoli do ziemi obiecanej, do wolności dzieci Bożych. I dlatego nie inaczej dzisiaj Kościół święci dwojakiego rodzaju wodę. Wodę, która również przeprowadza nas z niewoli grzechu do wolności dziecka Bożego. Bo ta woda chrzcielna, którą dzisiaj żeśmy poświęcili, która będzie używana przez cały rok w tej świątyni, jest wodą, która sprawia, że umiera w niej stary człowiek, umiera poganin, a rodzi się nowy człowiek, bo rodzi się chrześcijanin. To dlatego w dawnych czasach, kiedy chrzczono dorosłych, właśnie tych dorosłych wprowadzono do baptysterium i całkowicie zanurzano w wodzie. Zanurzano, żeby nawet zniknął ten katechumen z pola widzenia wszystkich, którzy są tego świadkami. A żeby zniknął stary człowiek, a żeby wynurzył się człowiek nowy, człowiek ochrzczony, który jest już dzieckiem Bożym, którego te wody dzisiaj poświęcone pozbawiły wszelkiego i każdego grzechu. I dlatego przybierało się tych ochrzczonych w białe szaty, bo są oni święci, bo już nie mają żadnego ani jednego grzechu. I paschał. Największa, najważniejsza świeca, która symbolizuje Chrystusa zmartwychwstałego. Będzie ona obecna w prezbiterium naszego Kościoła aż do dnia wniebowstąpienia Pańskiego. Będzie ona symbolizować przez te dni, przez te 40 dni Chrystusa, który jeszcze przychodzi, nawiedza uczniów, rozmawia z nimi, który jeszcze udziela ostatnich rad, ostatnich poleceń, który towarzyszy swojemu ludowi, towarzyszy apostołom. I również ta świeca, tak uroczyście poświęcona, nie ma takiego sakramentarium w Kościele, którą by Kościół otaczał taką czcią, którą by święcił w taki właśnie sposób, śpiewem egzultetu, kiedy w trakcie kapłan wkłada w tę świecę najpierw grana wykonane z wonnej żywicy, z ziaren kadzidła, które symbolizują 5 ran Chrystusa. I później ten sam Chrystus, tak jak uderzeniem laski Aarona, i wtedy rozstąpiły się wody morza, żeby uratować wszystkich, wszystkich Izraelitów. Tak również zobaczcie, że ta świeca była zanurzana w wodzie.
Bo od teraz to Chrystus sprawia, że to, co niemożliwe, staje się możliwe. To Chrystus sprawia, że problemy, które tutaj teraz przeżywasz, mogą się rozstąpić przed tobą, ażebyś mógł przez te problemy i trudności życiowe przejść suchą stopą na drugą stronę, tam, gdzie będzie już spokój i tam, gdzie będzie już wolność. Kochani, nie ma wolności bez Chrystusa. Nie ma wolności bez Boga. Nie ma wolności bez przykazań. Tego świat zrozumieć nie może. Dlatego od dzisiaj, kiedy również powinniśmy wspominać swój własny chrzest, w tę noc powinniśmy pamiętać na te wskazanie Chrystusa, który mówi, że macie być solą tej ziemi i macie być światłością tego świata. Bo sól nadaje smak chrześcijańskiego życia, ale również sól chroni od zepsucia, a światło prowadzi. Latarnia morska bezpiecznie prowadzi do portu. Tak również chrześcijanie, rozsiani po całym świecie, napełnieni łaską uświęcającą, jak te mądre panny z płonącymi lampami w ręce, mamy prowadzić swoich członków rodziny, sąsiadów, pracowników, tych, których widzimy, przez swój przykład, dobre słowo i modlitwę do portu zbawienia. Bo nie ma wolności, nie ma raju, nie ma nieba bez Chrystusa. Kochani, niech ta obfitość znaków Wigilii Paschalnej, a możemy do tego wracać w naszych mszalikach praktycznie każdego dnia, niech nas umacnia, niech nas prowadzi, bo dzisiaj, dzisiejszej nocy Chrystus Pan dokonał najbardziej niemożliwej rzeczy, którą człowiek mógłby tylko sobie pomyśleć. Był umarły i ożył. Był umarły i powstał z martwych. Jak to apostoł powiada, on zmartwychwstał jako pierwszy, a każdy z nas będzie następny. I z tą wiarą, i z tym przekonaniem, że bezmiar Morza Czerwonego, które stałoby się, można by pomyśleć, przeszkodą do wolności, za łaską Bożą niemożliwa rzecz stała się możliwa. Także i wasze życie, i wasze ciemności, które w życiu mogą się pojawić, również z Chrystusem są możliwe do pokonania. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Kilka ogłoszeń. Bardzo serdecznie zapraszam jutro.